Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną część moich zmagań na portalu Lichess. Jesteśmy, moi drodzy, na Lichessie. Tego pionka oczywiście mogę wziąć, natomiast nie muszę, mogę go chociażby i pobronić skoczkiem z F trzy. Jak najbardziej, jak najchętniej wyprowadzimy gońca na F cztery i w tym momencie zagramy sobie E trzy i mamy taką strukturę, no ala z systemu, moi drodzy, Londyn, londyńskiego, London System. Mamy tutaj kontrolę centralnego pola, mamy możliwość pchnięcia E cztery, goniec na, moi drodzy, D trzy jest jak najbardziej ruchem, żeby to pole wziąć pod kontrolę i tak jak mówię, przygotować posunięcie E cztery w przyszłości. Polowanie na gońca wystarczy prawdopodobnie tym gońcem odejść, zachować jego potencjał. No taki nie do końca czarnymi tutaj dobry system, jeśli chodzi o to, no bo tu często właśnie jest możliwość grania na wymianę tych, tych, tychże gońców. Ale spokojnie, zagramy sobie w tym momencie H cztery, co by tutaj nam przeciwnik nie diablił. No i pytanie jest kluczowe, co po E cztery? Co po E cztery? Gdzie on idzie po E cztery? Mamy centrum, mogłem najpierw oczywiście to wytłuc, jak najbardziej, jak najchętniej. Skoczka przeprosimy, bicie, bicie, otworzy się linia E, no to pięknie, jak tak. Przepraszamy tego kolegę jeszcze, niech odchodzi, być może odejdzie tutaj. A... Dobra, z tym, że jest szaszek, ok, zasłona gońcem, zgoda, bicie, bicie, jeżeli on bije gońca, nie, najpierw chyba weźmiemy gońca, najpierw weźmiemy gońca i pchniemy teraz tutaj. Nie możemy pchnąć jeszcze, więc trzeba to przygotować. No król w centrum prawdopodobnie ucieknie w długą roszadę. Jest taka możliwość. No my nie patrzymy tam w ogóle na, na te pionki z H, tylko roszujemy. Znaczy roszujemy, <laughs> tylko ciśniemy właśnie przed roszadą. Roszujemy. To było dobre. <clears throat> To było dobre. No takie możliwości się pojawiają, które warto mieć na uwadze. Mm, może tędy. Okej. Bicie, bicie, bicie. Szach, zasłona gońcem. Król jednak F osiem. Proszę bardzo. Król F osiem. Jak my tu, to on tu. No to atak na gońca, proszę pana. Prawdopodobnie tutaj zagra. Bo może. Bo może tu zagrać. Tu to chyba nie bardzo, bo wchodzi to i tak tej wieży troszeczkę ciasno. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej zagrał, powiem szczerze. Pobrońmy tą wieżę dodatkowo. Gońca mogę wziąć w każdym dogodnym momencie, spokojnie. Wieża chce przyjść zapewne na G sześć. <clears throat> Ale to nie jest straszne póki co. No grozi tutaj mat na E osiem. <clears throat> Grozi mat na E osiem i teraz pytanie jest takie, jak się przed tym matem bronić? Być może G sześć, tylko że wtedy nie ma wieży G sześć, nie? <clears throat> Całe szczęście. Tego gońca w dogodnym momencie wybije. Aha, jeszcze tak ma. Po szachu tutaj. Eee, Tego szaszka trzeba wrzucić, coś czuję? Czuję, że trzeba go wrzucić. Hetman się zapomni, to lejemy gońca. Prawdopodobnie wieża albo pionek. No i mamy tutaj wolniaczka. No prawdopodobnie to wystarczy. Prawdopodobnie to wystarczy. Dobrze. Jak najbardziej, jak najchętniej. Nic tu nie grozi. Wieża jest zamurowana kompletnie. A ja idę. Król nie zatrzyma pionka, wieża też nie. No tym samym sposobem wieża na H sześć wygląda no tragicznie, jak ona się ubrała na imprezę. E, nie najlepiej to wygląda. Tu, to tu. Prawdę mówiąc, to jest po wszystkim. Jakby tak dobrze się przyjrzeć. E, chyba że jeszcze ma wieżą ruch, ale wtedy mam to mimo wszystko. I grozi wybicie. Chyba że wieża tu, ja tu, a on tu. Hmm. No ciekawe rzeczy. <clears throat> Zawsze jeszcze mogę z tym szachem straszyć. Jaka jest obrona, proszę Państwa? To jest obrona. Tutaj. Tutaj i tutaj. Ale to wtedy bęc, bęc. A nie, tu nie mogę, bo leci pionek. No, wieża H osiem jako tako po japońsku. Po wieża H osiem nie mogę szacha wrzucić czasami? Mogę. Mogę dużo rzeczy tutaj, prawdę mówiąc, zagrać. Jak najbardziej, jak najchętniej. No pionek jest niebezpieczny. On ma więcej pionków na szachownicy, ja mam więcej pionków niebezpiecznych, aktywnych, nazwijmy je. Uff, rozłączył się. No to nieładnie. Nieładnie z jego strony. W każdym razie, no jeszcze wieża H osiem jako tako. Porzucił partię. No bardzo brzydko, nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o takim zachowaniu. No jest niesportowe, o ile oczywiście zrobił to świadomie, a nie ma problemu z łączem, chociaż w takiej akurat pozycji, hmm, w takiej akurat pozycji się postanowił rozłączyć. Znaczy w takiej pozycji padł mu internet, nie? To jest, to jest ciekawostka. Zdecydowanie. No dobra, poczekamy te dziesięć sekund jeszcze i zagramy drugiego blica. No ten był niesatysfakcjonujący ewidentnie. Tutaj po różnych wymianach okazało się, że mam dużo aktywniejsze figury. Jego atak gdzieś tam spalił na panewce, no i wieża została zamurowana na, na H sześć. No bardzo brzydko z jego strony, nie podoba mnie się takie zachowanie w ogóle, powiem szczerze. Jedziemy, gramy czarnymi, ranking tutaj rywala powyżej dwóch tysięcy, no to Sycyl może będzie odpowiednim wyborem. Spodziewam się D cztery. Nie, goniec C cztery jednak, zaraz zagramy A sześć, goniec B pięć, wieża, znaczy wieża, boże, wieża. Co ja mówię? Goniec B siedem. Język mi się troszeczkę plącze, tu jest po figurze, więc trzeba odejść gdzieś tutaj. E, możemy to bić jak najbardziej. I chyba powinniśmy to wybić. Goniec na B siedem jest możliwością. Goniec B siedem, skoczek tutaj na D siedem, skoczek na F sześć, goniec E siedem, roszada, wieża na C.
I być może hetmanem gdzieś tutaj. To są możliwości, jak najbardziej, jak najchętniej. Skoczek F sześć, proszę bardzo. Podwójny atak na pionka, broni, stworzył taki łańcuch pionowy, moi drodzy. Skoczka przestawimy tutaj z pewnością. No ten pion może mieć problemy po długiej roszadzie, ale spokojnie, nic się wielkiego nie dzieje. Wieża na C, no i mamy taką a la Najdorfową pozycję, chociaż troszeczkę tutaj układ taki Scheveningen, Scheveningen, czy jak to tam się nazywa. Tutaj i tutaj prawdopodobnie chcemy zagrać. Prawdopodobnie tak chcemy właśnie zagrać. Po tym ruchu robię miejsce dla skoczka jeszcze. Dobrze, proszę pana. To proszę. I teraz bicie pionkiem wieżą. To się bije wieżą, moi drodzy. Wjeżdża się tutaj wieżą i D pięć możemy spróbować. D pięć tu, tu i D pięć, chociaż D pięć. <clears throat> Czy D pięć nie jest przesadą? Możemy skoczka zaatakować. Skoczek odchodzi. Możemy. Możemy też hetmanem na A pięć zagrać. Dużo jest możliwości. W ogóle <clears throat> nie zrozumiałem tego ruchu za bardzo. D pięć też jest ciekawe. D pięć, bicie, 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 bicie. Puh, D pięć. Hetman A pięć nie jest taki dobry, bo skoczek tu idzie stępem i... Jo. Najpierw przeprośmy tego skoczka. Najpierw go przeprośmy. I teraz zagrajmy tutaj. Czy hetman A pięć? Hetman A pięć to znowu skoczek idzie na B trzy. Ale nie może iść na B trzy, bo leci A dwa. Więc prawdopodobnie król B jeden, <clears throat> roszada i wieża na C. To, to jest moje marzenie. No jakiś atak jest, nie mogę pchnąć, powiązane wszystko w diabły. D pięć może teraz. <clears throat> Już bez hetmana na D osiem. Ha, no król B jeden spodziewam się. No bo to nie jest chyba takie dobre. Mhm. Atakowicz od razu. Ha. A jak wybiję to tu, to on wtedy skoczkiem tu. Ale nie, no skoczkiem tu, to ja wieżę odejdę. I tyle. To nie jest taki dobry ruch. Chyba że to jakaś pułapka. Bije A dwa i to nie stoi zbyt dobrze. No dobra, no to teraz <clears throat> odejdę wieżą. Odejdę gdzieś wieżą, bo mogę. Odejść wieżą, najlepiej tutaj daleko. Daleko, daleko. A siódmą górą rzeką. No i to jest jakaś opcja, nie? Zroszowanie na ekranie. Dobrze, tego się spodziewałem. Prawdę mówiąc, no idą piony, ale spokojnie. Ostra pozycja w sumie ma miejsce. To na pewno. <clears throat> Będziemy grać tutaj. Zaraz poprawimy tego skoczka. A może w ogóle... A to niedobre jest.
A to jest jakaś podwałka chyba, co? Czy nie? To jest podwałka, czy mnie się wydaje? No jest to podwałka, bo i tak chciałem grać skoczek E pięć, a on mi tutaj pomaga jeszcze. Teraz jest atak na pionka, moi drodzy, z F trzy. Niedokładnie, rywale. Niedokładnie. No i się tutaj skoczek może władować. Tu lub tu. Król stoi jako tako. Jak hetman odejdzie za daleko, chociażby i tu, to mam skoczka za darmo. To też warto mieć na uwadze, bo pionek jest związany. A hetman, no jak on miałby bronić tego skoczka wciąż? Tu nie może, tu nie może, tu nie może. O, tu wpuszczenie tego skoczka jest błędem ogromnym. <clears throat> Chyba że on może coś wtrącić. No nie może nic wtrącić. Chyba że pchnie jakieś desperado zagra, ale to leci hetman z szachem jeszcze, więc no niekoniecznie będzie to dobry, dobre posunięcie. Hmm. No nie mówcie, że ten ziomutek też się rozłączy, bo to by było no nieprzyzwoite, co najmniej. Co najmniej nieprzyzwoite. dwudziesta pierwsza trzydzieści, moi drodzy. <clears throat> Dobrze. To skoczek chyba jest za darmo, z tego co widzę. No odbić nie można hetmana. Odbić hetmana nie można. I teraz mam jeszcze oczywiście tutaj wzięcie. Skoczkiem, gońcem. Grozi mat w ogóle na C, na C dwa. Pchnięcie pionka C trzy nie załatwia sprawy, bo wybijamy. Pchnięcie pionka C cztery tym bardziej. Mamy bicie w przelocie słynne. Złą sławą owiane. <laughs> No dużo jest możliwości wybicia tego skoczkiem, wybicia tego gońcem. Jego atak trochę był, trochę był, miałem wrażenie, wolny. E, co to? Aha. Dobry ruch. Dobry ruch. Przesłonił. I teraz jak wezmę tu, to on bierze tu. A ja biorę tu. On bierze tu. Hejże. Trzeba odejść. Hmm. Trzeba odejść. I tyle. Gramy z figurą więcej. Ciekawy motyw był w sumie po biciu skoczka. Gramy z figurą więcej, proszę pana. Figura i dwa pionki, więc to jest sporo. To jest ogólnie rzecz biorąc sporo. No to były idee, że przegonić skoczkę i wjechać tutaj hetmanem na G siedem. Później po wieża F osiem wziąć tego pionka, jakoś tu próbować atakować, ale w tym momencie to już jest chyba za późno. To już jest za późno, bo wisi tu i tu. <clears throat> No masakra. W biały dzień. Wisi jeszcze F trzy przeciwnikowi. No, pogubił tego materiału troszkę. To fakt. Co tam u was, dobrodzieje? Jak życie? Jak leci? Jak żona, jak dzieci? I te sprawy. Z szachami progres notujecie? U mnie to różnie. Przerzuciłem się z tych trójek na piątki i od razu lepiej mi idzie, powiem szczerze. No to już takie desperado jest chyba, nie? <clears throat> To już jest takie desperado autentycznie. Tu wisi, tu wisi.
Tu wisi, tu wisi. Bijemy z szachem, bo możemy. Aha. Bijemy z szachem, bo możemy. No to wieża pod biciem to odejdziemy. O, tutaj już wygrywa już absolutnie wszystko. Oczywiście jest zawsze czas na błąd. <clears throat> To się zgodzę. Tu się zgodzę. Aczkolwiek no tu nie może podejść pod szacha, więc prawdopodobnie zagra tu lub tu. Teraz wybijemy. Jak zagram tu, to on zagra tu. Cudawianki po prostu jakieś. Cudawianki po prostu jakieś grozimy chociażby i ruchem tutaj. Chociażby i ruchem tutaj. Hmm, szacha widział. No nie wiem, no teraz się trochę pomęczę z tą pozycją. Bo co tutaj mógłbym grać? No jakoś tu wieżę uruchomić trzeba. Hm. Wolnego pionka pchać. Setki tysięcy możliwości. Albo ustawić to tak i pchać pionka do końca. Aha. Tutaj. To nie jest straszne. To nie jest straszne w ogóle. Zawsze odejdę. Nic się nie dzieje. Nie wiem, gdzie tutaj nastąpić mają przełomy. Chyba że tutaj tędy coś. Można i tędy. Tu jeszcze. Jeszcze dalej. To proszę. Zamurowany ten goniec. Wieża niech zostanie na otwartej. Zamurowany. Ja oczywiście tego bił nie będę. No moja wieża też jest zamurowana. Miejmy to na uwadze po biciu tutaj autentycznie. No ciężko to wygląda. Jakiegoś szaszka widział. <clears throat> Jakiegoś szaszka dał. Pchamy pionka, mamy tempo. Mamy tempo, push the tempo. Mhm. Hmm. Tu nie mogę, bo będzie mi walczył o... Będzie mi walczył o linię. Przecież mogę wszystko. Tu zagram skoczkiem i dziękuję. A, tu może bić. A, teraz to pograłem. Tu mógł bić, nie? No mógł bić, no ale trzeba bronić. Mógł, ale to na sekundach już z tą realizacją to u mnie są jakieś kabarety, słuchajcie. Kabareton. Bałtroczyka. Pionek wisi? Dobra, to bronimy. To bronimy tego pionka. Nie będziemy tu dawać możliwości wybicia. Dlaczego, my, dlaczego mielibyśmy mu dać możliwość wybicia? Idziemy. Nie no, pozycja opłakana, wiadomo. Dobra, ostatni blitz, moi drodzy, na pięć minut i kończymy przyjęcie na dzisiaj. <laughs> Z tą realizacją to tak różnie. Co to za posunięcie C trzy? Może miało iść C cztery? Nie, no prawdopodobnie jest to jakiś plan, jakaś idea. Czuję się zaskoczony już teraz, moi drodzy, w posunięciu piątym. Czuję się zaskoczony w debiucie. Jakiś atak. Ostry atak się szykuje, proszę pana. E, póki co się wszystko tutaj broni. Mamy centrum. Goniec na D sześć. Goniec na D sześć. Tutaj ustawimy się. Hetman tutaj, ja tutaj. Się nie boi nic, nie?
Będzie musiał hetmanem wrócić. Będzie musiał hetmanem wrócić prawdopodobnie. Tutaj, żeby nie dostać szacha niebezpiecznego. Ja wtedy skoczka przestawię tutaj. Tu nie ma wejścia, spokojnie, wszystko się trzyma, gra i buczy. Tu możemy. Goniec bije. Eee, możemy, dużo możemy tak naprawdę. Ja wiem, to jest ruch też, zawsze jakiś. Poprawimy gońca, bo stoi skromnie. Teraz stoi znacznie lepiej. No gram to na czuja. Gram to na ciuja. Zagramy... Tutaj zagramy sobie i zrobimy może długą? Może długą zrobimy roszadkę. O, D, D, E cztery. Można. Można, można. Jak najbardziej, jak najchętniej. I co teraz, panie dziejku? Co dalej? No to proszę, w długą idziemy, niech się coś dzieje. W długą idziemy roszadę. No ta wieża tutaj może być nieprzyjemna za chwilkę, więc trzeba coś z tym fantem, coś z tym fantem zrobić. Ha! Tu to wieża przychodzi. To wieża przychodzi, chociaż to jest duży problem. Tu to stracę tu. Chociaż nie boję się tego, bo gram to. Król tu i po gońcu. A jak zagram mi wieżą, to gram oczywiście hetmanem na, na C sześć. Z atakiem jakimś tam, chociaż tu jest wszystko bronione pięknie. Nie mogę mu nic zrobić. Bicie, bicie. E, bicie, bicie. Odejdziemy. Szacha widział, szacha dał. No, nie ma tego gońca, więc już troszeczkę się uspokoiłem i może się przestawimy. Przestawimy się delikatnie. E, jeżeli bicie tu, to bicie gońcem. Świetny goniec wchodzi do gry. Jeżeli tu, to tu. Takie możliwości mamy piękne wejścia skoczkiem na D trzy. Inter cheese. Cheese powiedziałem w ogóle. <laughs> Co ja plotę. Interichess, rzecz jasna. Cheese, no tak, ser. U Mariancella to ser, tam ewidentnie. Cheese, bo zmęczenie wychodzi, dzisiaj siłownia wjechała. Dosyć mocna, przyznam szczerze. Dosyć mocna. No nieźle to stoi. No mógłbym skoczkiem się tu władować z jaką ideą dalej. I don't know. I don't know. Zagrajmy może tak. Może jakaś profilaktyka. A może tutaj? Nie, no nie chcę tego skoczka dostać na pewno na, na F pięć. Wieża może przyjść, niech sobie przychodzi. Bić póki co nie mogę, <clears throat> ale to się może zmienić.
To się może zmienić. Profilaktyka, król B jeden. Już teraz jestem pozabezpieczany, że tak się wyrażę. <laughs> Inter i cheese. Dobre to było. To było niezłe. <laughs> I teraz tak. Mamy kontrolę nad linią D. <clears throat> Bardzo fajnie. Bicie, bicie. Mogę wybić i zagrać skoczkiem. Mogę wybić i zagrać. Mogę wybić, wybić, wybić i zagrać tutaj. Mogę. On bije, ja biję. Końcówka. Pytanie, czy wygrana. Pewnie nie. Pewnie nie. Ha. Coś czuję, że powinienem to wziąć. Coś czuję, że powinienem to wziąć. On bije, ja biję. Tu pion wisi. Tu pion wisi, panie dziejku. No, tu się wszystko niby trzyma. Skoczkiem możemy zagrać. Skoczkiem możemy zagrać. Możemy też wybić z drugiej strony. No nie ma obrońcy, nie? Tylko którym skoczkiem bić? Być może tym. No tu mi nie wchodzi na szczęście. Wszystko się trzyma. Wszystko się trzyma, proszę pana. Bicie, bicie. Ustawimy się tutaj. Jak pobiję... Znaczy po biciu tutaj się ustawimy. O, to mam na myśli rzecz jasna. To mam na myśli rzecz jasna. Ależ to musi być przeoczonych motywów. Cała masa. Cała masa. Ha. Mogę wybić i wziąć pionka. Chociaż nie mogę, bo mi wchodzi hetmanem tu. Wybić i wziąć pionka. Wybić i dać szacha. Coś czuję, że to jest niezły ruch. Bo tu jest szachem, więc nie ma czasu wchodzić hetmanem na D siedem. A jak zagra to, no to ja biję tutaj. O, jednak teraz zagra to. Albo hetmanem zagra na F trzy. O, proszę. <clears throat> Podejdziemy, ale to wtedy jak podejdziemy, to znowu łapię A siedem. A siedem nie chcemy dać. Mogę zamknąć w diabły to wszystko. Tylko wtedy tu leci. No, pionek pod biciem jest, tak? Hetman D siedem, czy on taki straszny? No straszny, no. Grożą nieprzyjemności. Ja tu, on bije tu, ja tu. Nie chcę zwracać materiału. Mogę zagrać tutaj. Dobra, oddam pionka, to trzeba przyspieszyć. Oddam pionka, pójdę F pięć i prawdopodobnie stracę wypracowaną przewagę. Prawdopodobnie tak. Wybiję na A siedem, to gram B sześć, król B siedem. Takie możliwości są. No tu pole przykryłem, tak? Ono jest istotne, żeby hetman tu nie wlazł. A, hetman tu nie wlazł. No on i tak chce tu wleźć, łotr. Szacha mogę dać w pierwszej kolejności. No mogę, mogę dużo. Ja tu.
A możemy tu zagrać, nie ma problemu. Szaszek, aj, boli. Boli, boli, boli. Tylko że po szaszku mamy to, on ma to. Tu nie ma wejścia, tu ma wejście, ale ja wtedy gram tu. Czekaj, właśnie mogę. Nie mogę waść, bo hetman leci. A, tu też to nic nie zmienia. W sumie. To w sumie nic nie zmienia. No chciałbym pchnąć, a nie mogę. No dużo bym chciał. Dużo bym chciał, kurza twarz, barabasz. Tia. No, szaszek. Ja wiem. Ja wiem, panie dziejku, że szaszek. Tylko że tutaj mamy tutaj. Tutaj mamy tutaj, tu mamy tutaj, a tam mamy gdzie? Hmm. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Prawdę mówiąc, no to trochę mi ulżyło, przyznam szczerze. Trochę mi ulżyło. Króla mam dobrego. Dobrego króla mam. Dobrego króla mam. Ej, komu go dam? Pytanie za sto punktów. No muszę chyba to wziąć. Mhm. Tu będzie szukał przełomów, a ja będę szukał ich tu. No to idziemy, panie dziejku. Jestem szybszy chyba, odrobinkę. Odrobinkę jestem szybszy. Tutaj nie wiem, po co zagrałem, ale to już wiadomo. Sraczka. No mogłem od razu tam wybijać tego pionka, prawdę mówiąc. dziesięć sekund, no może się uda. <laughs> Nie, w ogóle nie widział, że hetmana mógł brać, nie. Ja to mówię, zawsze sraka jest na tych blicach po prostu, nie? Masakra, jeszcze bym pata nie strzelił jakiegoś. No do hetmana nie podejdzie, no. Do hetmana nie podejdzie. No masakra jest po prostu jakaś, słuchajcie. Masakria. <laughs> To się dzieje. Dobra. A tu nie ma takich premówów jak na czeską. Na trzech sekundach. No nie. <laughs> No niepotrzebnie tutaj moim zdaniem, nie będę tego analizował, bo to nie ma sensu takich blitzów analizować. E, niepotrzebnie tutaj mi ułatwił sprawę i tutaj hetmany powymieniał, bo on tutaj miał możliwości mnie gnębienia, chyba że on nie widział, że jest... O, on mnie mógł tutaj pognębić na różne sposoby, jak najbardziej. Jak najbardziej mógł. Dobra, tutaj miałem chyba gorszą trochę, wydaje mi się, chociaż nie wiadomo, on ma też słabych pionków pełno. No ostre, ostre blice. <laughs> Ja tam sraczka, tam gruba taka. Przydałby się jakiś lek typu stoperan. No dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia.